Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Gubson. A dzisiaj ze mną jest...
O, Konrad.
Dobrze. To jest te...
Nie chcę, nie chcę mi się gadać niku, bo jest za długi.
<laughs> Za długi.
Nie za długi, no zbyt skomplikowane.
No, więc on z, ze mną grał w tego.
Nie chcę się.
W T F A. O Boże, w, nie w T F A.
C S A.
No. Ale też... Pod... Dobra. U, lepsze F P S y podskoczyły. Dobra.
Dobra.
To, za, to jest...
Oto kaman z tym, co teraz budujemy.
No właśnie, to jest Mob Arena, czyli on mi daje przedmioty i wypuszcza zwierzątka. A gdzie moja barykada?
Zwierzątka, takie niemiłe. Nie, no poczekaj, rzecz.
Bo na przykład...
Zacznijmy od tego, że tu jest pro, prototyp i na przykład wejście jest nierówno i tak dalej.
To nie jest jeszcze poza tym jakieś cudo ar- architektury.
O właśnie. Ale zróbmy to, żeby było ładnie. Tak, na górze jest koleś operujący wszystkim, na przykład ja. I to się wszystko tam tutaj mnożą, te potworki. One. No, zresztą zademonstrujemy to za chwilę.
No właśnie, bo ja będę... On będzie wszystkim kierował, a ja będę tutaj siedział. Ty weź, właśnie, w skrzynkach dawaj bonusy.
I tu jeszcze nie ma e, tylko że tu nie ma światła, ponieważ e, muszę je dopiero zamontować.
No właśnie, no.
Ej, może dać dynię zamiast światła.
Nie. Będzie ciemno, będzie hardkorowo.
Okej. Będziesz walczył tak. A, czekaj, tu sobie damy.
Ale mój skin jest dziwny, no. W ekwipunku biorę sobie ten.
Um,
Biorę ekwipunek i moja postać jest odwrócona do góry. Znaczy nie, nie odwrócona, tylko ten.
bo masz na małej grafice.
Aha, spoko. To wyszukana grafika musi być.
Albo nie. Tak.
No i no ale nigdy tak nie było, że mam ten.
Nie wiem. Ej, tu masz tak, tu jest na pewno do zombie spawn. Tam będzie, tu będę wszystko dopiero ustalał co i jak.
Dobra, zrób noc zaraz. Ja chcę już zaczynać! Dawaj mi temki. A ja mogę tutaj sobie zro- mogę zrobić sobie tutaj małą barykadę.
Czekaj, oświetlę, no.
No tutaj tak, ty, ty.
A spoko, nie bój się.
Ale ja z...
Będziesz na początku, potem będę, będę ci rzucał po tym itemki, nie?
Do barykady?
Tak. C P, C D.
Ale fajnie to wygląda na moim teksturpaku. Może podam go w opisie. Ale nie wiem.
Ue. Kuźwa.
Tak, jak widać to jest nierówne, ponieważ to jest źle podliczone. To było takie na szybko. Na szybko robione.
Chcieliśmy, bo chcieliśmy szybko zrobić odcinek.
Tak fast. Fast, fast, fast. Tak. O, sorry.
I ty kurde, ty grubasie, ty.
Mhm. Też się cieszę.
Dialog.
Czemu tu nie mogę dać dyni?
Bo dynia nie może latać.
Aha, uuu, to źle.
Musi być na klocku.
Na klocku.
Na klocku.
Ej, a mm, co tutaj może dać te?
A tutaj jest nierówno.
To wiem, mówiłem, że to było na fast robione.
Ale zobacz. Tu nie ma dyń.
To nie trzeba, to się tam będzie chował.
Dobra.
Czekaj, tu będą itemki na start. Te. Dobrze. Dobrze. I co ci tu sadzę?
Nie mów mi. Kurde, let's go. Zaraz wracam. No dobra. Tylko ona mi będzie tutaj tylko przeszkadzać. Jestem.
Dobra, czekaj, na razie jeszcze nie jest start.
Fuck.
Dobra, wsadź tam, tam gdzie to było. Dobra, no. To też szybko. Dobra, już?
Mhm.
Czekaj. To była noc, tak? Aha, czekaj, jeszcze potworków tam nie posadzałem.
Świetne mam itemy na start.
Zombie. Wiem.
Czekaj, zaraz wracam. Za... Stop.
Mhm.
No to nie jest dostępne. Jestem.
Spoko. Będą takie zróżnicowane. O, no. Pająk. I na przykład. Dobra.
Fast.
Co tam dał kurczaka omega? Kurwa.
Co?
Dałeś kurczaka. Dlaczego się pytam?
<laughs> Bo chciałem mieć ułatwienie. Pomocy, no.
Dobra. Start. Czyń to, co do ciebie przystało.
Ha, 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 pały, pały, pały. No już. Załatwię.
Już. Tak, za łatwe. To masz jeszcze.
Kuźwa. Fuck, ale mi się zaraz skończy miecz.
<laughs> Ręka ci zostaje.
Fuck! Pomocy! Zginąłem!
No a tak.
Uuu! Zginąłem już, zginąłem! Pomocy!
Tak, zginąłeś.
Nie! No zginąłem.
Tak, zginąłeś.
No.
Niestety.
Bo ja miałem drewniany miecz, no.
Ej, tu trzeba zrobić...
To co to było? Kurde, to mi się skończyło już.
Ej, musimy sobie tu checkpointy zrobić na łóżku.
No to było żalowe, no.
Dobra, ale chodź robimy checkpointa.
No zamknij się.
Ja już leżę na wyrku jak coś. A, monstersy są w pobliżu. Czekaj, zabiję monstersy.
Kurde! He's gone.
O lol.
No super.
Tepnij się do mnie.
Nie chcę mi się. Ty mnie tepaj, bo to ty w końcu wymyśliłeś.
Wiesz, że możesz żryć mięso zombie?
Tak, ale i tak mi to nie pomogło. Ja miałem drewniany miecz, no.
Dobra. Dobra, zaraz ci tam wsadzę lepsze itemki. Obróć się. Co tu wsadzić? O.
Ze dwóch.
Kurde. Ale fail.
Na przykład mógłbyś włożyć jakieś złote galoty albo żela żelazne, albo coś takiego.
Ale zrobiłem faila, bo Setuma na items nie wgrałem i nie mam ci jak dawać na przykład jakiś butelek z czymś, czy coś w tym stylu, nie?
To mi dasz stół do enchantowania, znaczy ten, do tworzenia mikstury kiełbun.
O... Nie, czekaj! Ale i tak musimy zrobić checkpointa, musisz się przespać. Dobra, chodź tam, tepnę cię do mnie i mamy musimy zrobić checkpointa.
Ale ja tam nie wejdę potem.
Tu.
Ale moja siostra jest slodga.
Tak?
No, <laughs> no spoko. Dobra, ja tam wbiłem. A co tutaj było?
Czekaj.
O nic.
Ale tu itemsy wypadają z jednego. Czemu? Aha, dobra.
Nie przemyślałeś.
Mój fail.
<laughs> Penta fail. You are unstoppable.
Dobra, wrócimy to tu, no. Czekaj chwilę, jeszcze nie zaczynasz. Nic nie spawnuj. Dobra. Ready?
Steady of go!
Go.
Chodźcie tu, małpy głupie. Ja mam tutaj combo combo! Mam kawałek zbroi. To nie...
Pamiętaj, orientuj.
Nie, fuck!
Spokojnie, nagroda będzie dobra.
No ta, pozdro, jakieś pewnie... E, dirtowy domek.
Tak.
Pizgam. Zginę zaraz.
Dobra, wsadzamy itemki.
Dodzo.
Dobra, nie, nie otwieraj tego.
Szkoda da. Jej górczak, złote jabłko i spodnie. Jest moje ukochane rzeczy. Poczekaj, jeszcze nie zaczynaj.
Muszę to wycofać.
Ale fajnie wyglądam. Zobacz, wyglądam jak w, słow- w słowikowej zbroi.
Czekaj! No, trochę. <laughs> Ty masz z tym Skyrimem.
Pieczona ryba, zjem ją. Dobra.
Co ty masz z tym Skyrimem, chłopie?
Zjadłem. Jest fajny. Lol, zobacz.
Dobra, Orient. Czekaj, ej, wyjdź stamtąd.
Ej, ty weź, weź ogarnij. Zobacz.
Po co żeś to tak w ogóle dał?
Chodź tu.
Co?
<laughs>
Ola. Spoko.
Będę niezniszczalny.
Dobra, ogar.
Pokazać ci? Fuck!
Eee, pająki się tam mnie zabijają.
Szkielet! Będziesz musiał mi dać nowy ten, nowy miecz. Bo mi się ten już powoli kończy.
No.
Oby łuk, oby łuk! Fuck.
Patrzcie.
You are unstoppable? Nie, nowy miecz mi potrzebny.
Dobra, ci coś.
Dobra, god. Uuu, fuck us! Flint and steel, krzewieśko, kości, nowy miecz. Mam tasak.
Ej, ty to nagrywasz? Ty to nagrywasz?
No, mam tas. No.
Spoko.
Mam tasak.
Tak. Teraz dostaniesz podwójną ilość.
O kuj. Fuck, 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 fuck.
Nie. Ale żal.
Lol, leją się, leją się, dobrze.
Pająk się bije.
Do, do, e, fuck, już nie.
Już się nie leje.
Cześć. O, fuck, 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 fuck. Ogień. Nasz przeciwnik od zawsze. LOL, ja ginę. Stop, zamknij mi drzwi. Otwórz, otwórz. O, do, dobra, poczekaj. Muszę jakieś jedzonko mieć. No. No, jestem zatruty. O.
Dobra, teraz dałeś radę, trzeba ci dać coś fajnego. To poślimy ci tak.
Pro, proszę dia diamentowy miecz e, enchant plus dziewięć. Albo diamentowa zbroja.
Mhm.
Diamentowa zbroja, albo diaksowy miecz.
Może, może frytki do tego, co?
No, przydałyby się. <laughs>
W marzeniach.
Ja tu zrobię sobie taką małą zaporę ogniową. Nie no.
No łap!
Ja. O. O! Jest crafting table będzie. Ale poczekaj. A dałbyś mi jakieś dirtowe bloczki albo coś, że zrobić sobie barykadę małą.
Spokojnie.
No ja piskam. To jeszcze nie zaczynaj, ja ci powiem kiedyś, żeby, żebyś zaczął.
Dobra, i tak muszę sprawdzić, jak tam jeszcze z tymi.
Z mobgami.
Spokojnie, spokojnie.
I ja tutaj już będę miał ten.
Zmieńmy sobie tego moba, zmieńmy na to. Na pająka tego.
Merge.
Czekaj.
Ups. Dobra. Dasz mi jeszcze jednego patyka.
Już? Czekaj. Po co? Nie.
To skrzynkę małą, żeby schować itemy.
Rundę musisz wygrać.
No dobra.
Spokojnie. Wszystko dostaniesz. Dobra, to sobie pożałujmy.
Ło, czy ciebie powaliło? Fuck! Fuck!
Nie.
Nie! Ile ich tu jest? O, fuck! Nie zginę, zginę, zginę. Nie! Nie! Fuck! Crafting table mi się... Nie! Tepa. No, nienawidzę cię. O! Miecz, miecz, miecz. Lol, skąd ja mam buty? Aha, buty moje. Fuck. O, fuck, hardcore.
Podpal ich.
Dobry pomysł. No.
Spawnisz się na łóż... Spawnisz się na łóżku, czy gdzie?
Na łóżku się spawnię.
Tak. No.
O, dobra, mam miecz. Moje sztabki z złota. Nie mogę ich zostawić. Dobra, mój exp. Moje buty. Fuck, to mu...
Oraz, skoro że zginąłeś, dam ci taki marny podarunek.
Dobra. Nie. No dobra. Ale nie mów mi. To, to... I torż.
O, dirt! Tak, dirt, dobrze. A tu będą na tej mob arenie creepery?
Nie. Choć zastanowię się nad dwoma czy trzema, no.
Taki bonus.
Tak.
A mogłaby być więcej trochę tego dirtu?
Mogła?
To daj ja.
Nie, e, marny podarunek, przegrałeś kilka bitew.
Nie, dobra, dobra, spoko, dam sobie radę.
Dobra, no to go.
Ale nie, no ja muszę zdjąć, wy, wywalić tą dynię na chwilę. Stop! Ty głupi jesteś!
Czekaj, nie, zostaw to! Dobra, mój fail, sorry.
Dobra, spoko, nie, no dobra.
Sorry, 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 sorry.
To nie będzie jako jedna runda.
Dobra, tą dynię nie musisz... Po co? Przecież nakryj ją, zakryj ją, czemu nie dynię?
Ale ja nie chcę, ja chcę ją na chwilę wziąć. Dam sobie tak, a tą dynię sobie dam.
O. Rozwalanie areny. Uuu, ładnie.
Dam sobie ją tu. O, pięknie. <laughs> Dobra, zaczynamy. Ja się tutaj będę barykadował na, najpierw. Chodź tu, głupa. O, fuck, fuck, szkielet. O, lol, jak on tu wlazł.
Pająki.
O, fuck. Nie, fuck, fuck, fuck. No nie, no, pozdro. Jestem debilem. Dobra, jest. Zabite zombiaki. Czekaj, musimy się trochę życie zregenerować.
No dobra, nieźle sobie dałeś radę.
Więc?
Więc taki surprise będzie.
Spoko go. Diamentowe, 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 diamentowe.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Diamenty, diamenty. Albo nawet obsydian.
Dobra.
U, T, N, T.
Aha, bo strzały wystrzeliwują, spoko.
To musisz mi wywalić strzały.
Masz.
Jest! Uhu!
<laughs> Ja strzelam, spoko. Nie, to było chore.
Czekaj, to ja to wezmę. Spoko, ja to wezmę. <coughs>
Nie można.
Można.
Z dispensera chyba nie można. Można?
Mam. To coś jeszcze T N T.
Aha, no tak, bo od innego gracza nie można. Racja, racja.
A ten, a mam pytanie.
Tak.
A czym mam rozwalić T N T, jak nie mam y, pochodni?
Ale masz krzesiwo.
No, a no tak, racja. Dobra. Możemy zaczynać. Podwójna, surprise.
Tak, Ready? Jeszcze się nie skończyła runda.
Okej. Okay. Let's go. O kuj! Nie, creeper! Wybuchnij tam gdzieś w celu. No nie! Fuck! Moja barykada!
Dobra.
O. Teraz musimy się...
Nie martw się. Nie martw się.
Kurde, będą mi teraz wbijać na górę.
Dostaniesz coś. O nie.
Głupi jesteś. Nie lubię cię. Stone brick.
Cześć, mu parę to masz.
Nie chciałem obarynę. Przydałby się kilof.
Spokojnie.
No pozdro. O. Kamienny. Może być. A to wszystko? Hej.
No, tak na razie.
To wszystko już?
Nie. Czekaj, bo mi tu gdzieś łazi pająk. Tu jesteś, nie?
Jojojonka.
Poluję na ciebie. Dobra. No i jak chcesz, to masz nitkę.
Dzięki.
Dobra. Spoko. Tak. I róbmy jeszcze sobie. O nie, czemu ja rzuciłem grzybka? Dobra, pojebało mi się.
Pająki może mi nie wejdą. A nie wejdą. Dobra, wbił. Masz coś do mega kampera?
To pająk...
Dobra.
Czekaj.
Ze szkieletów nie można, a nie można. Przydałyby się jakieś drzwi, ale nie wiem. Spoko. To twoja mobaryna.
Ile już trwa ten odcinek?
Nie wiem.
Dobra, ej, e, teraz masz tak, nagroda.
Uuu, diament. O, mizga. I to wszystko?
O, ej, wiem co jeszcze dorobię.